Cześć kochani, na dzisiejsze zdrapanie, drapanie, zdraping, draping. Przygotowałem francuskie zdrapki. Byłem dzisiaj na zakupach we Francji i zobaczyłem, że jest stoisko. Tam nawet pani pozwoliła mi wybrać, nie tak jak w Niemczech. I postanowiłem, że kupię parę, zobaczę, co to jest. Nie rozumiem tu, o co chodzi. O co tu gra, no ale spróbujemy, będziemy drapać. Nie wiem, jak one się nazywają, ale drapiemy. Nie wiem, czy to trzeba tutaj. Nie wiem, o co chodzi, ale drapiemy. No to są może jakie polskie zdrapki. Mamy 43, 51, 12, 59 i 39. No i chyba tutaj musimy drapać i zobaczymy, czy coś się nam uda może wygrać. A co tu widać, to nagrody są nawet spore. 15, 50 euro. No jak na razie nie mamy jeszcze nic. Same wysokie liczby. W sumie mam też wysokie liczby tutaj w tych dolnych moich symbolach. 11, 28, 52, a jest 51, 57, jest 59, 23, 35 i 29. To czyli nic nie wygraliśmy. Następna zdrapa. Nasze liczby to 38, 45, 21, 16 i 43. Będziemy tu drapali o wszystko na raz i 19, 13, 33, 18, 57, 34, 14, 47, czyli też nic.
41, 44, 40, 24, też nic nie ma. 35, 12, 36, 31, 30, 51, 37 i 52. Nic. Jackpot. 500 000 euro do wygrania. Ale jak się fajnie drapie. 38, 8, 47, 45, 18 i 27. No nie ma nic. Numery są blisko, a jednak są za daleko. Chyba też będzie pustak, mi się coś wydaje. Te francuskie zdrapywanie mi chyba szczęścia dzisiaj nie przyniesie. Jest 49, 48. O. No i nic. Blisko wszystkie jakieś tak. Mamy 23, 22, 17, 7, 2, 11, 42, 24, 19, 27, 31, 4, 29, 47, 46, 26, 21, a mamy 22, 50, 16, a jest 17, 18, a jest 17, 34, 9, 28, 49, jest i siódemka, patrzcie. Aha, zobaczymy, co to będzie. Pewnie 5 euro. 7, a wygraną jest 15 euro.
15 euro. Ja tak patrzę, bo tutaj pisze, że chyba to jest minimalna wygrana, to jest 10 euro, no ale przecież tutaj nic nie mam, żeby coś miało być. Jakaś nawet 10 euro. Czy jestem niewidomy? Ślepy. Dobra. Koniec tego tutaj oglądania. Bierzemy następną drapę. Patrzymy te liczby. To jest 2, 16, 37, 13, 36. Dobra, szukamy. 6, 30, 7, 35, 14, 15, 25, 9, 24, 23, 17, 32, 39, 28, 1, 34, 40, 8, 27, a tu jest 37. I ostatnia jest 31, czyli nic. Teraz ostatnie kasze. To się nie drapie. 22, 1, 40, 31 i 32. To drapiemy. 29, 7, 34, 9, 39, 8, 30, 36, 16, 13, 11, 24, 37, 12, 38, 26, 6, 15, 27 i 4, czyli kolejny pustak. A tu musimy chyba mieć takie same trzy symbole. No i tu też nie ma nic. Zdrapiemy to tak i będziemy lukać, coś jest, czy coś nie ma. Trzy oddzielne, trzy inne. Tu tak samo wszystkie inne i tutaj też wszystkie inne. A, czy może te symbole muszą być tutaj? Spirala jest tutaj i tu też jest spirala. No ale chyba tutaj nic nie będzie. Wątpię, żeby coś było. A tu pisze właśnie, że trzy symbole identiques. No to chyba nie. Dobra. Drapiemy to. Tu chyba też nic nie ma. To są może oddzielne gry. Muszą być takie chyba trzy takie same.
Tu jest znowu wszystkie takie inne, oddzielne. To nie wiem, o co chodzi. No dobra, drapiemy, zobaczymy. Zawiozę to następnym razem i niech sprawdzi pani. Się okaże, czy coś było, czy nie było, bo tutaj naprawdę nie rozumiem, o co chodzi. Coś pisze, że muszą być trzy takie same symbole, no ale nie wiem, czy to z tym się liczy. To bonus jest. Czy to musi być tutaj? Tak, na pewno 25 tysięcy. Dobra, to patrzymy jeszcze te ostatnie symbole. Nie wiadomo tu, o co chodzi nawet. A może między wami jest ktoś, co rozumie po francusku, rozmawia, to może mi to przetłumaczyć. Powiedzieć, czy coś wygrałem, czy nie wygrałem. To są krzyżówki, to te krzyżówki to ja sobie zostawię. Dobra, kochani. Takie trochę to głupie drapanie, bo nie wiadomo, o co chodzi. Mam nadzieję, że wam się mimo wszystko podobało, że zobaczyliście mniej więcej, jak wyglądają francuskie zdrapki i że będziecie dalej do mnie zaglądać na moje drapanie. Dziękuję, pozdrawiam. A, jeszcze muszę zaznaczyć, że czekam na dwie przesyłki ze zdrapkami z Polski. Jedna o wartości 300 euro, obie chyba. Jedna jest za 300 zł i druga jest za też chyba 300 zł. To czyli będzie się działo niedługo. Czekamy, aż wszystko przyjdzie. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam, pa.